Well, gentlemen, it's been forty-eight hours since our man Blazkowicz returned from Castle Wolfenstein. That's given us ample time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing.
That's an understatement, sir.
The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis really up to?
Well, sir, to put it bluntly, I don't think we know enough to answer that question.
Really?
Now, don't get me wrong. We've learned plenty about their capabilities. That alone scares the hell out of me.
Hear, hear.
But,
Yes, Jack?
well, there are two things that still bother me. Exactly what is this Dark Knight they all seem to be so interested in?
Well, what did our research come up with?
Nothing. A complete blank.
Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot.
What's the second thing, Jack?
The second thing is Death's Head. Now here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this.
Death's Head? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Catamarundi?
Well, that's correct. In fact, as luck would have it, our man Blazkowicz is headed there now.
He is?
Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the latest experimental Cobra.
The Cobra rocket plane.
The very one.
That's exciting news, sir.
So, uh, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the, uh, paranormal?
I would say that was an excellent idea, sir.
Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. No i przed nami misja trzecia, Weapons of Vengeance, czyli broń odwetowa, część pierwsza, Forest Compound, czyli kompleks leśny. Jest to pierwsza cicha misja. Tutaj za wszelką cenę właśnie musimy działać po cichu, żeby właśnie nie wzbudzić żadnego alarmu. Bo właśnie jeżeli jakiś alarm zostanie tutaj włączony, to automatycznie nasza misja zostanie przerwana. No i tak, tutaj ogólnie zostajemy zrzuceni samym stenem i nożem. Pozostałe bronie musimy sobie potem znaleźć. No i ogólnie tutaj musimy się przedostać do tajnej bazy rakietowej, gdzie właśnie jest rakieta V dwa. Ogólnie tutaj dowiadujemy się informacji o Death's Headzie, czyli o Wilhelmie Strasse, a jest to niemiecki naukowiec, który właśnie jest tutaj odpowiedzialny za różnego rodzaju eksperymenty i tworzenie tajnej broni. No ogólnie mamy tutaj rok czterdziesty trzeci, czyli właśnie Niemcy dostają łupnia już od aliantów, no i właśnie uciekają się tutaj do niekonwencjonalnych rozwiązań, które właśnie pozwolą im tutaj za wszelką cenę wygrać wojnę.
No i tutaj ogólnie jeszcze mamy właśnie informację, że tutaj będą na nas czekały różne zrzuty. Będzie ich dwa, no i w nich tutaj dostaniemy broń. A w jednym właśnie zdobędziemy karabin snajperski Snooper, który jest cichy, no i ma tryb nocny. No i ogólnie jest właśnie mocniejszy niż zwykły Mauser, właśnie dzięki temu trybowi nocnemu głównie. No i ogólnie tak, tutaj mamy cały opis tego poziomu, proszę bardzo. Tutaj mamy właśnie widok właśnie na tą bazę. No i ogólnie tutaj tak, mamy jeszcze właśnie mapkę pokazaną, gdzie mamy właśnie wieże wartownicze. No i tutaj też mamy pokazaną trasę, którędy właśnie tutaj mamy pokonać patrol, żeby właśnie nie wzbudzić żadnego zamieszania. No i tak, ogólnie nasze zadania w tej misji, no to musimy się przedostać do kompleksu. No i ogólnie nie możemy tutaj pozwolić, aby jakikolwiek alarm został włączony, ponieważ wtedy te wszystkie wynalazki zostaną zabezpieczone, cała baza będzie przygotowana, że jest intruz, no i ogólnie nasze zadanie zostanie niepowodzone, nie, nie powiedzie się. No i ogólnie tutaj mamy ostatnie zadanie, jakim jest właśnie zdobycie Snooper, czyli właśnie tego karabinu snajperskiego. No i dobra, możemy już sobie rozpoczynać, proszę bardzo. Jesteśmy w lesie, tutaj jest spadochron, na którym sobie tutaj wylądowaliśmy. No i ogólnie mamy tylko dwie bronie, jest to sten z tłumikiem i nóż. No i ogólnie na razie nic tutaj nie ma, jedynie słychać ptaki. No ale wrogowie się niebawem pojawią. No ogólnie tutaj nie opłacało się zbierać amunicji, ponieważ i tak nam wszystko tutaj zabrali. No i dobra, tutaj mamy już pierwszych wrogów. Tu jest właśnie pierwszy posterunek i to będzie właśnie taki trening. Tutaj właśnie się sprawdzimy, jak właśnie działać po cichu. Tutaj sobie załatwimy tego z noża. No i zdobywamy M P czterdzieści. Tam mamy jeszcze kolejnych.
Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake. Really? It's probably just a mistrap from that Black Guard division training to the south. It happens all the time. You'll get used to it. Are they training today? Ugh, I don't know. There's a schedule here somewhere. Find out if you're that interested. I really think we should go investigate. Look, do whatever you want. I have to post this watch schedule in the next twenty minutes, or the lieutenant will have my head. Yeah, yeah.
No i dobra, tych też sobie załatwimy po cichu oczywiście. Tutaj jest pierwszy. No i tu jeszcze mamy drugiego. Proszę bardzo.
No i tu ogólnie tak naprawdę nawet nie trzeba było tutaj działać po cichu. Tutaj i tak nawet e, trzeba się było naprawdę nieźle postarać, żeby oni kogoś tutaj zawiadomili. No i jak widzicie ogólnie tutaj e, tam jest spadochron. No i ogólnie e, tam właśnie mamy pierwszy zrzut właśnie za tym jeziorem. No i tam się właśnie teraz udamy. No i tam dostaniemy kilka rzeczy. Proszę bardzo. No i tak, mamy tutaj apteczki. No i dostaliśmy kolta, proszę bardzo. No, ja z pistoletów raczej tutaj nie korzystam. Potem dostaniemy jeszcze możliwość korzystania z dwóch koltów, ale ja i tak teraz się przerzucę na nóż. No i będziemy póki co ruszać dalej. A teraz już będzie nieco ciężej, bo już tutaj jest bardziej strzeżone miejsce. Też naprawdę trzeba uważać, bo tam jest wieża wartownicza. Samoloty przyleciały. No i tutaj mamy wartownika, którego lepiej szybko załatwić. I tu jeszcze mamy oficera. Dobra, zdobyliśmy Lugera. I tutaj na wieży właśnie jest wartownik. Dobra, nie patrzy. No to teraz trzeba tutaj przebiec właśnie za tym murem, o tako. No i teraz oni nas nie powinni zauważyć. Ogólnie można tam było nawet na chama polecieć, ale ogólnie tam jest kolejny wartownik na wieży, który już ma dostęp do alarmu. No już by to się wtedy tak dobrze nie skończyło. Tam ogólnie właśnie mamy widok na grupę patrolującą, która oczywiście też ma dostęp do alarmu. No i teraz pora się przedostać do tego drugiego wartownika. Teraz trzeba się będzie tutaj schować za tym drzewem. Dobra, nie patrzy. No tego już koniecznie trzeba wyeliminować, ponieważ właśnie ma on dostęp do alarmu. Także ja się przerzucę na Stena. No i niestety oni zawsze spadają z wieży, ale nikt go nie zauważył. Dobra, podnieśmy sobie Mausera. No i tam właśnie jest kolejna grupa patrolująca. No ich ogólnie nie trzeba było. Ich można sobie olać ogólnie i nie trzeba ich zabijać. No tego akurat trzeba było koniecznie załatwić, ponieważ my musimy przedostać się tam. No i on oczywiście ma widok, no i by włączył alarm, jakbyśmy go w porę nie, za, nie załatwili. Ja ogólnie podbiegnę jeszcze do tamtych i ich też załatwię. Kurde, tam jeszcze zaczął z wieży strzelać, ale spokojnie, on nie ma dostępu do alarmu.
Ale jego też sobie wyeliminujemy. Co prawda nie trzeba, ale ja już wolę tutaj poczyszczać całą okolicę. Można by tutaj było wejść na tą wieżę, ale jest ryzyko, że on może mi tutaj strzelić w łeb. Dlatego trzeba sobie tutaj jakoś wejść. No i dobra, on mnie nie widzi. No i dobra. Strażnik wyeliminowany. No już tutaj teraz trzeba sobie tylko zejść, żeby się nie połamać. No i ogólnie cała okolica już tutaj jest czysta. Już możemy sobie tutaj działać swobodnie. No ale teraz musimy ruszać dalej. Także właśnie do tego tunelu, do którego mieliśmy biec. No i właśnie, tamten wartownik miał tutaj widok na ten most. Więc jakbyśmy stamtędy przebiegli, no to oczywiście on by też włączył alarm. No i dobra, pora ruszać teraz tutaj. No i teraz tak, uwaga, no tych Niemców nie wyeliminujemy
Delivery for today?
I believe so.
sobie,
Nothing else is scheduled.
ponieważ tam właśnie jest kolejna grupa, która też ma widok czysty właśnie tutaj na ten tunel. No i oczywiście oni też mają dostęp do alarmu. No i ogólnie tutaj tak, mamy widok na cały ten obóz. No i tam jest ciężarówka, do której potem się musimy dostać. No i okej, ruszamy sobie dalej. <clears throat> No i dobra, teraz tutaj trzeba szybko.
Is someone there? Is there anything special to report, Corporal?
Kurde, zauważył mnie
Well, sir, about three hours ago, General's car with a full escort
Uh,
ten oficer, ale dobra.
came flying in here. Then about an hour and a half later, they left.
ah, Death's Head and his staff. One of his last-minute tours of inspection, no doubt. He certainly does get around. Pardon me for a moment, Corporal, while I handle something important.
No i dobra, trzeba ich teraz wyeliminować. Najpierw weźmiemy się tego, co tutaj się chwycił M G czterdzieści dwa. No i teraz tego oficera. Tutaj też jest wartownik kolejny. A tam właśnie już znajduje się drugi zrzut, gdzie właśnie zdobędziemy snupera. Proszę bardzo. Tutaj mamy Thompsona, amunicję. No i jak widzicie, tutaj właśnie małe apteczki dodały mi pięć procent zdrowia. No ogólnie mamy teraz nadmiar energii. No i tutaj mamy snupera, proszę bardzo. Tak on się prezentuje. No i tam właśnie mamy wartownika. Kurde, właśnie nie wiem, gdzie on jest. Okej, celuje tutaj do mnie. Kurde, ale jakoś go nie widać za bardzo. Trzeba podejść tutaj bliżej.
Dobra, o dziwo ten nie spadł. No i dobra, tutaj tak. To sobie zniszczymy. No i hełm bierzemy sobie. No i tam mamy tych Niemców ogólnie, także teraz możemy sobie użyć tego M G czterdzieści dwa i sobie tutaj na spokojnie ich wystrzelać. Proszę bardzo, nic się teraz nie stanie. Można było ich sobie tak normalnie pozabijać. No i tak, jesteśmy już tutaj prawie w tej bazie. Proszę bardzo. Tutaj gdzieś powinien być wartownik jeszcze. No tutaj mamy oficera w oknie. Proszę bardzo, tutaj mamy wartownika. Oczywiście oni mają dostęp do alarmu. Dobra. Załatwiony. I tak, tamten w oknie nie powinien mnie teraz zauważyć. Dobra, on tam sobie stoi. On mnie nie widzi. I teraz tak, tutaj na tej wieży mamy też gościa, który ma widok właśnie na cały tutaj ten kompleks. Także jego też trzeba będzie sobie tutaj w porę załatwić. Niech on tylko tutaj podejdzie w odpowiednim miejscu, żeby nikt nie zauważył go. Dobra, tam stoi, niech podejdzie trochę tutaj bliżej. Dobra, załatwiony. I tak, tam mamy jeszcze jednego gościa, którego też sobie trzeba będzie trafić. Dobra. I tak, tutaj trzeba jeszcze będzie się pozbyć tego oficera. Sobie naszykuję Stena. No i dobra. Nie powinien mnie nikt nie zauważyć teraz chyba. No i tak. Przejdziemy sobie teraz tutaj do tego magazynu. Tutaj też mamy jednego oficera. Proszę bardzo. I jeszcze w jednym, jeszcze w tym budynku będzie kolejny, ale ogólnie tutaj musimy teraz działać naprawdę ostrożnie, ponieważ właśnie... Dobra, tutaj akurat nic nie ma, ale tutaj właśnie jest strażnik, którego nie możemy zabić, ponieważ on musi nam otworzyć po prostu wejście do tej bazy rakietowej. Coś go na razie tutaj nie widać. Tak ja sobie teraz przebiegnę tutaj. Wow.
I gdzie on jest? Dobra. Tutaj sobie wchodzimy. I tu jeszcze mam jednego przeciwnika. Proszę bardzo, załatwiony. W ogóle podnieśliśmy karabin snajperski. No i dobra, możemy sobie wyjść. Teraz trzeba się rozejrzeć, czy go tu nie ma. Dobra, tam jest. Jak mówiłem, go zabić nie możemy. Ale teraz ogólnie sobie musimy tutaj wskoczyć, żeby sobie zdobyć jedyny sekret. Ale tutaj musimy wskoczyć na mur najpierw, potem na dach. I proszę bardzo, tutaj teraz po linie. No i tutaj mamy wejście do sekretnej areny. I proszę bardzo, mamy tutaj amunicję, mamy hełm, ale to nie wszystko. Tutaj jeszcze trzeba strzelić sobie. No i proszę bardzo, mamy złoty hełm. Normalnie jak ze Skyrima. I proszę bardzo, możemy sobie teraz tędy wyjść. Tylko trzeba się rozejrzeć, czy ten gość tutaj mnie nie będzie widział. Dobra. Dobra, jolo. Okej. No i dobra, jesteśmy w ciężarówce już, także to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym już w bazie rakietowej, także trzymajcie się, no i strzała!